Cześć! W ostatnim filmie wspominałem Wam, że świadczymy między innymi usługi lakierowania wydruków trzy D. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam nieco przybliżyć ten temat z tego względu, że coraz więcej klientów chce otrzymać gotowy produkt, a nie tylko surowy wydruk trzy D. Na przykładzie jednej z ostatnich realizacji pokażę Wam, jak przebiega proces lakierowania wydruków trzy D. Model, który tutaj widzicie, powstał w technologii F D M na urządzeniu Stratasys F siedemset siedemdziesiąt. Składał się on z kilku części, które następnie zostały ze sobą sklejone. Całość została delikatnie przyszlifowana w celu usunięcia nierówności. Następnie została nałożona szpachla podkładowa. Kolejny krok to naniesienie farby podkładowej, którą widzicie tu w ciemnym, szarym, w ciemno-szarym kolorze. Teraz będziemy przystępować do ostatniej fazy, czyli lakierowania. Jak widzicie, cały model mamy już polakierowany, w tym przypadku na kolor czarny, ale oferujemy malowanie wydruków trzy D na każdy kolor z palety R A L, a na specjalne życzenie klienta możemy przygotować mieszaninę różnych odcieni w celu uzyskania konkretnej barwy.